Witaj, jestem HipnoAnna i na co dzień zajmuję się hipnozą, duchowością oraz coachingiem. Przygotowałam dla Ciebie autohipnozę, która pomoże Ci się rozluźnić i poprawi Twoje samopoczucie. Najlepsze efekty uzyskasz, słuchając nagrania w słuchawkach w miejscu komfortowym dla Ciebie, spokojnym i cichym. Jeśli nagranie spodoba Ci się, możesz zakupić u mnie spersonalizowane nagranie autohipnozy lub umówić się ze mną na sesję. Będzie mi również miło, jeśli zasubskrybujesz mój kanał oraz odwiedzisz inne moje socjale, które zostawiam w opisie. A więc połóż się wygodnie lub usiądź i zamknij swoje oczy. Weź głęboki wdech, a wydech niech będzie 2 razy dłuższy. Weź drugi głęboki wdech tak głęboko, jak tylko możesz. A przy trzecim głębokim wdechu przytrzymaj go przez około 3 sekundy i wydychaj całe spięcie, które w tobie było. Z każdym oddechem pozwól sobie na coraz większy, coraz głębszy relaks. Chcę, żebyś zaczęła rozluźniać wszystkie mięśnie w głowie. Twoje czoło, twoje oczy, twoje powieki, twoje policzki, twoje usta i całą twoją szczękę, całą twarz. Rozluźnij wszystkie mięśnie w głowie i kiedy myślisz O rozluźnieniu wszystkich mięśni w głowie, zacznij proszę myśleć o rozluźnieniu wszystkich mięśni szyi i ramion. Zgadza się. Rozluźnij wszystkie mięśnie szyi i ramion. Wszyściutkie. A kiedy myślisz o rozluźnieniu wszystkich mięśni szyi i ramion, twoje ramiona stają się coraz bardziej i bardziej rozluźnione. Teraz zwróć uwagę na swoje ciało i uświadom sobie, jak głowa, szyja i ramiona zaczęły się rozluźniać jeszcze bardziej i jeszcze bardziej w momencie, gdy rozluźniasz ramiona. Rozluźniasz ramiona przez ręce, aż po czubki palców. A kiedy myślisz o rozluźnieniu ramion coraz bardziej i jeszcze bardziej, pomyśl o tym, jak rozluźniona staje się twoja klatka piersiowa. Klatka piersiowa i cały żołądek. Pozwól swojej klatce piersiowej i pozwól żołądkowi zrelaksować się zupełnie. Po prostu odpuść. Pozbądź się wszelkich napięć, napięć, które mogą znajdować się w tych obszarach, ale w tym momencie uwalniają się, rozluźniają się. Podczas gdy twoje ramiona rozluźniają się i stają się bardzo, bardzo ciężkie, pozwalasz, aby ramiona stawały się coraz bardziej wolne od stresu i jakiegokolwiek napięcia. Cały stres i napięcie uwalniają się. Pomyśl o usunięciu całego napięcia z całego swojego ciała.
Poczuj, jak relaks przesuwa się w dół coraz bardziej i bardziej. I z każdym oddechem, który bierzesz, pozwól, aby ten relaks rozprzestrzeniał się coraz bardziej i jeszcze bardziej i coraz dalej. A gdy schodzi w dół przez biodra, schodzi w dół przez biodra i twoje uda, aż do nóg, aż do samych koniuszków palców u stóp. Odpoczywasz coraz bardziej i jeszcze bardziej i relaksujesz się jeszcze mocniej. Tak bardzo, jak tylko potrafisz. I znów można poczuć ten relaks, kiedy poruszasz się w dół, zaczynając od czubka głowy, idąc w dół przez szyję, idąc w dół przez plecy i przez biodra. A kiedy czujesz, jak relaks przechodzi przez twoje biodra, jeszcze bardziej zdajesz sobie sprawę, jak stres, napięcie, wszelkie zmartwienia poruszają się w twoich nogach w dół, przez stopy i prosto przez palce u nóg. Po prostu całkowicie się ulatnia twoimi stopami. A ty zaczynasz być coraz bardziej i jeszcze bardziej zrelaksowana i jeszcze bardziej odprężona. Tak wspaniale odprężona.
Jak tylko się da.
Wyobraź sobie, proszę, teraz, że jesteś w magicznej krainie. W krainie, gdzie czas zupełnie nie istnieje. Czas nie istnieje, a twoje zmysły są wyostrzone.
W tym momencie udajemy się w podróż, aby eksplorować Twój wewnętrzny spokój i harmonię Twojego umysłu i ciała. To jest Twój czas, Twoje miejsce, gdzie magia odgrywa kluczową rolę. Teraz wyobraź sobie, że jesteś w lesie, na jakiejś pięknej polanie, gdzie liście drzew wydają się błyszczeć takim delikatnym, pięknym blaskiem. Delikatne światło, które przecieka przez korony drzew i tańczy na ziemi. To światło ma moc uspokojenia, ma moc uzdrowienia i zupełnego relaksu. Czujesz, jak ciepły promień dotyka twojej skóry, rozgrzewając ją i rozpuszczając wszelkie napięcia. Zauważ proszę, że stoisz przed magiczną furtką. Furtką, która prowadzi do magicznej krainy spokoju. Patrząc na nią, zaczynasz widzieć szczegóły na jej powierzchni, wzory, które mienią się jak gwiazdy na nocnym niebie. W głębi duszy wiesz, że ta furtka jest twoimi drzwiami, drzwiami do głębokiego relaksu, zupełnego spokoju i wspaniałego samopoczucia. Każdy kształt na niej to klucz, klucz do twojego wewnętrznego spokoju. Podczas gdy stoisz przed tą furtką, zaczynasz zwracać uwagę na dźwięki z otoczenia. Słyszysz szept wiatru, słyszysz, jak delikatnie przemieszcza się przez liście drzew i słyszysz również śpiew Ptaków. Śpiew ptaków, które spokojnie śpiewają w oddali. Te dźwięki są jak melodia wspaniałego relaksu. Relaksu, który prowadzi cię w głąb tego magicznego miejsca. Kiedy otwierasz tą wspaniałą furtkę, odkrywasz, że stoisz na skraju pięknego, wspaniałego ogrodu. Ogrodu pełnego kwiatów o intensywnych i różnorodnych kolorach. Kolorach, jakich jeszcze nigdy w życiu nie widziałeś na oczy. Kwiaty wydają się świecić i pulsować energią spokoju. Możesz poczuć delikatny zapach tych kwiatów, który ukoi twoje zmysły. Każdy kolor jest jak nuta muzyki, która wprowadza cię w coraz głębszy stan relaksu. Zauważ, że jesteś otoczona przez przejrzysty strumyk, taki piękny i czysty, a jego woda wydaje się być błyszcząca i tak bardzo kusząca. Jeśli tylko zechcesz, możesz się schylić, aby poczuć chłodzący dotyk wody na dłoniach i swojej twarzy, na całym twoim zrelaksowanym ciele. Woda ta jest jak źródło życia i źródło spokoju, które jest zawsze dostępne dla ciebie. A teraz, kiedy zanurzasz dłonie w tej cudownej wodzie, zaczynasz odczuwać, jak wszystkie napięcia, cały stres rozpuszczają się w niej. Czujesz, jak twoje ciało staje się zupełnie lekkie i swobodne, a umysł staje się spokojny i klarowny. To jest twój czas, aby poczuć głęboki Relaks, jakbyś dryfowała na fali spokoju. Dam ci teraz chwilę w ciszy, abyś mogła delektować się tym relaksem i błogością i za chwilę wrócę do ciebie. Podążając dalej, odkrywasz magiczną ścieżkę, która jest otoczona drzewami i kwiatami. Ścieżka ta prowadzi cię do pięknie, niesamowicie oświetlonego gaju. Światło pochodzi z promieni słońca. Poczuj je na swojej delikatnej skórze. Jest takie ciepłe i takie przyjemne, otaczając cię miękkością i zupełnym bezpieczeństwem. To miejsce jest twoim azylem spokoju, gdzie wszelkie troski są pozostawione za furtką. Teraz proszę zauważ, że znajdujesz się obok magicznego łóżka. Przyjrzyj mu się z delikatnością i zupełną przyjemnością. Połóż się na nie. Ono nie jest zwykłym łóżkiem. Jest magiczne. Zostało zrobione z miękkich płatków kwiatów. Od kiedy się położyłaś, czujesz, jak twoje ciało jest otulane tymi miękkimi płatkami, tymi pachnącymi płatkami.
Takimi cudownymi, wspaniałymi płatkami kwiatów. A twój umysł jest sprowadzany do stanu całkowitego spokoju, zupełnego odprężenia, wszechobecnego spokoju. Każdy oddech, który teraz bierzesz, jest jak wdech czystej energii, a wydech wszelkich obciążeń. Jesteś teraz w pełni zrelaksowana. Twój oddech jest spokojny i równomierny, a umysł jest wolny od wszelkich myśli. To jest Twój czas, aby cieszyć się tym magicznym miejscem w Twojej wyobraźni, gdzie możesz znaleźć zawsze spokój i zupełną równowagę. Możesz to znaleźć, kiedy tylko będziesz tego potrzebować. To miejsce jest zawsze dostępne dla Ciebie, a jego magia może towarzyszyć Ci w codziennym życiu. Może towarzyszyć Ci w codziennym życiu, pomagając zachować spokój i harmonię. Zawsze, kiedy tylko będziesz tego potrzebować. Trwaj w tej chwili jeszcze chwilę i kiedy będziesz gotowa, będziesz mogła otworzyć oczy.